Rozdziały nienumerowane w automatycznym spisie treści. W filmach instruktażowych poświęconych stylom, formatowaniu nagłówków oraz generowaniu automatycznego spisu treści nie pokazałem, jak dodać rozdziały nienumerowane, czyli na przykład wstęp, zakończenie czy bibliografia, do automatycznego spisu treści. Formatowanie nagłówków odbywa się identycznie jak w opublikowanych dotychczas materiałach. Potrzebne będzie okienko Style. Wybieramy style do pokazania. Wszystkie style. Tytuł rozdziału Spis treści nie powinien pojawić się w automatycznym spisie treści. Można zatem nie przypisywać mu stylu nagłówka, tylko sformatować tekst zgodnie z wymogami. Formatowanie nagłówka nienumerowanego na przykładzie wstępu. Po sformatowaniu przechodzę do okienka Style i wybieram na przykład tytuł. Wskazuję, rozwijam i wybieram opcję Aktualizuj styl, tytuł zgodnie z zaznaczeniem. Styl pojawił się na wstążce. Teraz mogę odszukać inne rozdziały nienumerowane. Po zaznaczeniu do tytułu mogę przypisać odpowiedni nagłówek, wybierając gotową opcję na wstążce, w tym wypadku tutaj tytuł, bądź szukać odpowiedniego nagłówka w spisie style. Skorzystam jednak ze wstążki. Nagłówek został sformatowany. Przypomnienie sposobu formatowania tytułów numerowanych z zastosowaniem konspektów numerowanych.
Wybieram przycisk Lista wielopoziomowa i odpowiedni konspekt numerowany. Poziom konspektu zmieniam, klikając na przycisku Zwiększ wcięcie. Gdybym się pomylił, można wybrać przycisk Zmniejsz wcięcie. Mając włączoną linijkę, można modyfikować wygląd listy poprzez przesuwanie znaczników. Gdy wygląd tytułów jest już satysfakcjonujący, tytułom, które są oznaczone jedną liczbą, na przykład rozdział pierwszy, drugi, trzeci, przypisujemy nagłówek pierwszy. Podrozdziałom na przykład jeden jeden, jeden dwa, jeden trzy przypisujemy nagłówek drugi. Podrozdziały podrozdziałów, na przykład jeden jeden jeden, jeden jeden dwa, jeden jeden trzy stają się nagłówkami trzecimi. Podobnie tworzy się nagłówki czwarte i piąte. Jest to jednak rozwiązanie stosowane sporadycznie. Teraz przypisanie zdefiniowanego stylu nagłówka do tytułu wymaga jedynie zaznaczenia tytułu i kliknięcia nazwy nagłówka. Znajdowanie zdefiniowanego stylu ułatwia wybór stylu do pokazania, który dotyczy wyłącznie bieżącego dokumentu. Wyboru można dokonać na wstążce lub w okienku style. Po przypisaniu nagłówków do wszystkich tytułów można wygenerować automatyczny spis treści. Wybieram odwołanie, spis treści oraz niestandardowy spis treści. W otwartym okienku widzę trzy poziomy nagłówków. Mogę dokonać ewentualnych modyfikacji stylu każdego poziomu nagłówka. Nie są one jednak teraz konieczne. Aby dodać do spisu treści nagłówki nienumerowane, muszę po wybraniu opcji przypisać nagłówkowi o nazwie tytuł, temu, który został osadzony na tytułach nienumerowanych rozdziałów, pierwszy poziom nagłówka. Po naciśnięciu OK spis treści jest gotowy.